We wtorek czwartego listopada rozwiązujemy quizy filmowe. I na początek Cinematrix mamy dziewięć pól, w których wpisujemy po jednym tytule, który musi być wypadkową dwóch podpowiedzi. I podpowiedzi są następujące. W tytule znajduje się numer, bazuje na książce, tytuł zaczyna się literami od A do M, więc mamy całkiem szeroki zakres pół alfabetu. Dakota Johnson, Kerry albo Denzel Washington i America Ferrera. Dakota Johnson z numerem w tytule. O, właśnie to jeszcze jedno sprawdzę. Ok. Comic books się liczą. Dobra, numer w tytule z Dakotą Johnson. Materialiści nie. Madame Web nie, ale możemy <laughs> wpisać tutaj, bo to będzie śmieszne. Tu możemy dać A Bigger Splash. I dlaczego nie mogę przypomnieć sobie filmu z Dakotą Johnson, w którym jest numer? Lost Daughter nie. Our Friend? Myślałem, że tam jest może One. Nie, One też nie ma. Um, sequel do czegoś. Gdzie jeszcze, gdzie ona jeszcze pojawiła się w jakiejś... A, no tak, oczywiście. Jakże, jakże mógłbym, jakże mogłem <laughs> zapomnieć o tym. Kerry, Kerry albo Denzel Washington. Tutaj wpiszemy Django Unchained dla, dla Kerry Washington. Bazuje na książce. Podejrzewam, że Malcolm, czy Malcolm X będzie, będziemy traktowali jako... Okej, może, może jednak coś innego spróbujemy. Um, Equalizer trzy. Dobra, który... Co by tutaj dać, żeby bazowało na książce z Denzelem Washingtonem? No spróbujemy. Malcolm X pewnie jest na podstawie jakiejś biografii Malcolma. Dokładnie. Dobra, Ameryka Ferrera. I teraz musimy zrobić Barbie. Będziemy musieli wstawić Barbie i na tym chyba się kończy to, co wiem o Ameryce Ferrarze. Więc proszę mi powiedzieć, Cinematrix, czego, czego nie widziałem. Sisterhood of Traveling Pants, tego nie ma szans, żebym się żadnego z tych filmów żebym wskazał. O, Pelican Brief, oczywiście, John Grisham i tutaj Madame Web. Five Year Engagement, zapomniałem, że ona tam jest. Dosyć lubię ten film, ale nie, nie pamiętam, bardziej pamiętam, że Alison Brie jest dostępna. Black Mass, nie wiedziałem, że wystąpiła i nie wiem, co to jest Cymbeline. Ok, How to Train Your Dragon i Cesar Chavez. Dobrze, jedziemy dalej. Mamy kadr z filmu, zgadujemy jego tytuł, jesteśmy hall, yy, korytarz <laughs> z yy, wynalazków.
Stepford Wives. Widzę, że to będzie jakiś taki soft science fiction chyba. Downsizing. Nie ma. O, a nawet nie, nie takie soft, to, to science fiction. Na razie pokazujecie mi, a może to będzie Tomorrowland. Okej, mamy Tomorrowland. Nie widziałem tego filmu z George'em Clooneyem, który nie był zbyt, nie odniósł zbyt wielkiego sukcesu, więc musiałem dostać jakiś taki konkretny zestaw obrazków, żeby uruchomić skojarzenia. A teraz przechodzimy do siedemnastego czerwca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku. Mamy pięć najlepiej zarabiających wtedy filmów i kupujemy podpowiedzi za zmyślone punkty po to, żeby zgadnąć tytuły. Zwierzę się wydostało. Ha. Jack Nicholson jest The Wolf. O, czy będzie, czy to jest Wolf, po prostu Mike, Mike Nichols reżyseruje taki horror o te-, teoretycznie intelektualny wilkołak. O. Jan de Bont. Bardzo ciekawie. Czy, czy to jest szansa, że on zrobił Speed pierwszy? Tak, Jan de Bont zrobił pierwszy Speed. Wolf Speed. Na razie są bardzo prosto do punktu tytuły. John Goodman i Elizabeth Perkins grają w filmie... A, ja badabadu, to będą Flintstones. Flintstones. Tym razem mamy The, więc zgubiliśmy, e, zgubiliśmy kolejkę robienia jednosłownych filmów. Wracają do siodła. Billy Crystal i coś tam dalej będą City Slickers. E, zastanawiam się, czy to może być dwójka. Tak, musi być dwójka, skoro wracają. M G M reżyseruje Howard Deutch, Macaulay Culkin i Ted Danson. On nie jest zły, jest... Nie wiem. Getting Even with Dad. Ok, absolutnie nie było szans, żebym tutaj zgadł. zgadł. Jest ciut starszy Macaulay Culkin niż w Home Alone. Dobra, jedziemy. Pierwszy quiz Cine to Nerdle. szesnaście podpowiedzi, pięć tytułów filmowych, cztery kratki układamy tak, żeby znalazły się koło siebie. Ok, nie ma kończyny. Myślę, który... Ok, Mia Goth jest aspirującą aktorką, a może, uu, może zrobimy La La Land najpierw. Z musicalu.
Mm. Jest inny prequel, jest... Kurde, zastanawiam się, czy to nie jest może e, któryś How to Train Your Dragon, ale chyba nie. Wolno się starzeje. Mm, zanimowany. Okej, Bale? To jest trzydzieści do Yumy, okej, nie wiedziałem, nie znałem tego. Mia Goth wolno się starzeje i jest w spa. Będzie um, Cure for Wellness. A ostatnie jest Monsters University. Dobra, musical, może z Johnem Goodmanem. Może ktoś wolno się starzeje, może jest, ktoś jest animowany. Mia Goth. Dobra, to jest, że to, to będzie film X i nie dotarłem do niego. Pearl, przepraszam, Pearl, okej. Dobra, jedziemy dalej. Mamy szesnaście tytułów filmowych tym razem i pięć yy, motywów, które łączą po cztery z tych filmów. Od razu myślę coś o morzu bez All is Lost, U pięćset siedemdziesiąt jeden i The Perfect Storm. Underwater też. Prometheus, Oblivion, Interstellar dzieją się w kosmosie, w dżungli i w, na pustyni. I ktoś pewnie łączy wszystkie te filmy. Myślę, Robert Redford nie, Kristen Stewart nie, Perfect Storm nie wiem. Dobra, więc po, po przekładamy sobie trochę. O, Sahara, Tropic Thunder i U pięćset siedemdziesiąt jeden. Dobra, i, i tak uda się to zrobić, ale nie, nie wiem nawet, którego szukam. Matthew McConaughey, okej, okej. Ostatni Cine to Nerdle mamy Critical, czyli z, mamy, dostaniemy recenzję użytkowników serwisu Letterboxd, tak jak tutaj Shannon dała cztery i pół gwiazdki filmowi i serduszko i pisze tak, że ten film dosłownie jest wycentrowany na morderców i tak nienawidzę hmm, danej postaci niż, jak, <laughs> jak, jaką, niż jakąkolwiek inną postać. Okej. Była część, kiedy mysz wdrapała się na i głośno powiedziałem Tom i Jerry. Cztery, Adam Bolt dał cztery gwiazdki. Oh my god, trzy godziny, trzygodzinny film, który dobrze, dobrze przelatuje. Okej, coś jest tutaj e, Supernatural. Aha, wyleczył U T I, oczywiście, no tak, to jest e, Zielona Mila.
Tom and Jerry. Okej, Tom and Jerry, bo jest Tom Hanks w filmie. Rozumiem. Rozumiem jego fantastyczny żart. Dobrze, i teraz przechodzimy do The Daily Bugle. Mamy dziewięć słów, które musimy znaleźć w opisach fabuły filmów. Słowa są następujące. Boston, ojciec, palec, Bóg, hotel, yy, yy, Irlandczyk, policja, Rosja i bliźniak. I zaczniemy sobie od filmu The Fighter. Potem zrobimy film, absolutnie z Irish powinien być, z Mickey the Irish World, więc zrobimy film Spotlight. Zrobimy film The Town. Tak, tylko o tym Bostonie myślę. Jak, jak może nie być Boga w filmie Spotlight? Tego kompletnie nie rozumiem. Rosja i bliźniaki. Zrobimy Red Heat. I ciekawe, czy powie mi, że nie znalazło filmu. Dobra. Bóg. Zrobimy Bruce Almighty. Bliźniaki są w filmie Twins. A palec może zrobimy w filmie Four Rooms. I zobaczymy, czy uda się. Tak jest. Dobra. W siedmiu próbach dokładnie tyle, ile miałem. Udało się wszystkie zro- zrobić. Jest Boondock Saints. Ok. Święci z Bostonu. Wybieramy postaci, w, inaczej, wybieramy plakaty, w których to filmie pojawia się postać. Na przykład Raymond Babbitt, to jest brat <clears throat> Toma, e, Toma Cruise'a w filmie Rain Man, Patrick Bateman to jest American Psycho, Bert. Podejrzewam, że to może być Men in Black, ale pojedziemy dalej. Vito Corleone to jest oczywiście Ojciec Chrzestny, <clears throat> Jack Torrance Lśnienie, Sam Spade, Maltese Falcon, Verbal Kint to jest postać z The Usual Suspects, Bart, <laughs> jest Bert <clears throat> i jest Bart. Agent J to jednak jest Men in Black, Ann Wilkes jest Misery, Annie Sullivan. Nie jestem pewien. Tony Montana jest Scarface, Vivian Ward. No to się chyba nazywa <clears throat> Pretty Woman, nie? Harry Lime jest oczywiście The Third Man, Marge Gunderson Fargo. I wracamy. Mamy Berta, Barta, Annie Sullivan i Vivian Ward. Okej. Bert bardziej mi pasuje do Blazing Saddles, a jednak nie miałem racji. Dobrze, Bart jest tutaj, a Bert jest tutaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie dzisiejszego odcinka i zapraszam już jutro na kolejny pa.